Drogie dzieci, wszyscy tutaj zgromadzeni, przywitajmy się chrześcijańskim pozdrowieniem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochane dzieci, gdy byłyście bardzo małe, rodzice przynieśli was do kościoła, gdzie przyjęłyście chrzest święty. Wówczas dobry Bóg Ojciec uczynił was swoimi dziećmi i wezwał, byście żyły w jedności z Jezusem. Niech ta woda święcona, którą was pokropię, przypomni wam wasz chrzest święty i to, że jesteście dziećmi Bożymi. A Pan Jezus niech jeszcze raz wezwie was do jedności ze sobą. Ta jedność będzie najpełniejsza, gdy po raz pierwszy przyjmiecie do waszych serc Komunię Świętą.
A mnie? Dziewczynki tylko.
Dzisiaj po raz pierwszy dzieci wasze do serc swoich przyjmą eucharystycznego Jezusa. Na to wielkie wydarzenie udzielcie im zaraz swego rodzicielskiego błogosławieństwa. Kochane dzieci, poproście najpierw wy same waszych rodziców o błogosławieństwo.
Gdy mamy przyjąć do serca Boga, co złego było, już nie pamiętać. Kochany Ojcze i Matko droga.
Wznieście swe dłonie błogosławiące, naznaczcie krzyżem wasze pociechy, by serca nasze były gorące, by uciekły precz od nas grzechy.
Byśmy w komunii z Bogiem już byli, od dziś na zawsze z Nim zjednoczeni. W łasce na co dzień bez grzechu żyli, błogosławieństwem waszym wzmocnieni.
Zawsze rodzice błogosławili swoje dzieci, kiedy przyszła dla nich bardzo ważna chwila. Otóż pierwsza Komunia Święta jest taką ważną chwilą. Ale niech wszystkie dzieci poproszą teraz rodziców o błogosławieństwo. Niech błogosławią nas rodziców ręce.
Po górach, dolinach rozlega się dzwon, anielskie witanie ludziom.